<laughs> Sorry, ale właśnie wrzuciłam wam posta, w sensie story na Insta, że montuję jesieniarsko-przeprowadzkowe filmy. Właśnie zmontowałam tak naprawdę i już wrzucam na YouTube i otrzymuję od was pierwszy feedback <laughs> na Insta. Także bardzo mi milutko. Przez cały ten czas, jak nie nagrywałam, dostawałam wiadomości, że tęsknicie, że wam brakuje filmu, zwłaszcza tych takich jesiennych, także mam nadzieję, że <laughs> komuś sprawię przyjemność moimi wypocinami. A ja właśnie lecę do Tesco po mąkę na chleb, bo nie mam, oraz po co? Po jakieś dynie. Kupiłam sobie nowe okulary, Ray-Bany, czarne szkła, takie złote, co to się nazywa? O, ramówki, nie pamiętam nazwy. I one są takie dosyć nietypowe, śmieszne, bo są takie jakby wklęsłe. Chyba to widzicie. Jak teraz mam mocno wytuszowane rzęsy i je tak konkretnie przyłożę, <laughs> to te rzęsy mi zahaczają, ale bardzo ładne, bardzo ładne, bardzo ładne, podobają mi się. Właśnie taki nietypowy kształt. No mają coś w sobie. Dobra, lecę na zakupy.
Hold me. I've been chasing clouds around, drifting deeper than I ever known. For some time I've been sleeping, but not the way I used to dream. I used to be some other man stuck in between. Come what may, I've been bleeding, and by the way, I'm falling faster, wild and free. I don't like this poetry, but I'll keep talking, keep on walking. Someday I might burn out. Ooh, I might burn out. Fold me like a shirt you never wear.
Forgotten somewhere. Oh, always me, stuck inside the same old song, singing it for far too long. For some time, I've been sleeping, but not the way I used to dream. I used to be some other man stuck in between. Come what may, I've been bleeding. By the way, I'm falling faster, wild and free. I don't like this poetry, but I'll keep talking, keep on walking till someday I might burn out.
Właśnie udało mi się zrobić galerię na ścianie, tutaj nad, Jezus, jak to się nazywa? Nie pokrowcem, tylko osłoną od grzejnika. Tutaj poprzedni lokatorzy też tak mieli, mi się spodobało, więc stwierdziłam, że też tak właśnie chcę sobie zrobić. Tu mam lusterko idealnie na wysokości wzroku i jakieś nasze zdjęcia. Tutaj jest rysunek od panny Loli, zdjęcia, jakieś tutaj dekoracje. Myślę, że ta <laughs> ściana jeszcze będzie ewoluować. Może coś jeszcze tutaj dowieszę, ale na razie mi się tak podoba. Ściana na spontanie. Dokupiłam tylko tutaj raz, dwa, trzy te czarne ramki oraz te dwie w Next kwadratowe. I tak, i na spontanie, nie robiłam sobie żadnego planu, po prostu co mi gdzie pasowało i uważam, że bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście tu jest trochę bałagan, ale mniej więcej właśnie tak to się prezentuje. Będzie coś jeszcze się tutaj na pewno zmieniać. Tu bym pewnie coś jeszcze chciała dołożyć. No i wiecie, taka ściana, galeria zdjęć. Dzień dobry, dzień dobry. Ja właśnie zrobiłam sobie kawkę poranną. <laughs> Jest dzisiaj niedziela i zmykam z powrotem do łózia, ale <laughs> chciałam powiedzieć, do łózia, mówię jak do dziecka, my tak mówimy, <laughs> do łóżka. Ale właśnie dodałam dla Was pierwszego vloga po przerwie i stresuję się tym. Dzisiaj świeci przepiękne słoneczko w ogóle. Ogólnie mam <laughs> mega brudne okna, ale jest przepięknie.
Ja właśnie zabieram się za pieczenie rogalików. Mam tutaj takie gotowe ciasto na croissanty. Ono jest super pyszne. Bardzo lubimy je z kremem pistacjowym. Wychodzą obłędne, ale również z jakimś dżemikiem i tak dalej. A tym razem zrobię coś a la cynamonki. Po prostu posmaruję lekko masłem. Mam brązowy cukier. Właściwie to jest taki, to jest jakby stevia czy ksylitol. Co to jest? Dokładnie to jest erytrytol z syropem ze stevii. Tak, więc zamiennik cukru. I do tego cynamon. Piekarnik już mi się grzeje, także właśnie zabieram się za to. Jeszcze sobie zrobię herbatkę, a potem chwilkę do Was usiądę. <laughs> Wykorzystuję to, że mam na sobie makijaż, także usiądę potem na chwilkę i do Was pogadam.
Stuck in between. Come what may, I've been bleeding. By the way, I'm falling faster, wild and free. I don't like this poetry, but I'll keep talking, keep on walking till someday I might burn out. For some time I've been sleeping, but not the way I used to dream. I used to be some other man stuck in between. Come what may, I've been bleeding. By the way, I'm falling faster, wild and free. I don't like this poetry, but I'll keep talking, keep on walking till someday. Yeah, I'll keep talking, keep on walking till someday. Yeah, keep on talking, keep on walking till someday I will burn out.
Croissanty, właściwie jakieś bajgle czy jakieś twory z cynamonem gotowe, pięknie wyrosły. To ciasto jest naprawdę super, bo ono jest takie mięciutkie. Także będą do jutrzejszego śniadanka. Ja zrobiłam sobie rumianek i mogę chwilkę do Was pogadać. Mam swoją herbatkę i dzisiaj jest dzień, w którym opublikowałam <laughs> przepraszam, Mój termofor, właściwie pokrowiec z niego. Był na wycieczce, ale <laughs> nieważne. Dzisiaj właśnie dodałam pierwszy film po przerwie. Jak obliczyłam, no to nie było mnie na YouTube. Oblałam się. Prawie 3 lata. W grudniu minęłoby 3 lata od zakończenia mojego nagrywania. Jest troszkę za jasno. Nie, jest ok. I dzisiaj stwierdziłam, że chyba tak naprawdę do Was jeszcze nie usiadłam na spokojnie i nie porozmawiałam. Dzisiaj pojawił się pierwszy vlog po przerwie. I co prawda jest on dosyć chaotyczny, nie jestem do końca zadowolona, jak on wyszedł, dlatego że tam są jakieś takie randomowe przebitki z pierwszych dni, a właściwie tygodni, od kiedy zaczęłam nagrywać. Drugi vlog pewnie już widzieliście, bo nie wiem, w którym momencie wrzucę ten fragment. Myślę, że będzie już bardziej ogarnięty. Co tak naprawdę mnie skłoniło do powrotu na YouTube? Ja sobie zawsze mówiłam, że gdy wydarzyłoby się coś ekscytującego, typu właśnie przeprowadzka, wiecie, na nowo, jakaś organizacja domowa, jakieś porządki, jakieś DIY. Ostatnio robiłam właśnie tutaj galerię na ścianie. No to właśnie chciałabym wrzucić na YouTube, no bo jest to jakieś ciekawe wydarzenie. Ja też sama lubię takie vlogi i stwierdziłam, że właśnie to będzie ten moment. I tak naprawdę do wczorajszego popołudnia nie wiedziałam, <laughs> czy wrzucać te filmy, czy nie, czy wrzucać ten pierwszy vlog po przerwie. Co prawda od czasu, od kiedy nie nagrywałam, czyli no powiedzmy od 3 lat, cały czas dostawałam od Was jakieś wiadomości na Instagramie, że tęsknicie, że chcecie, żebym wróciła, że chcecie moje jesienne vlogi i tak dalej, i tak dalej, za co ja jestem bardzo wdzięczna. I też przez ten czas brakowało mi nagrywania, mniej lub bardziej, zwłaszcza w tych takich jesienno-zimowych miesiącach, gdzie właśnie te wieczory są dłuższe i chce się coś pooglądać. Szczerze, to ja ostatnio byłam sfrustrowana. Będę tutaj tak troszkę skakać po tych tematach, bo mam dużo rzeczy do <laughs> powiedzenia. Ostatnio ja byłam sfrustrowana na YouTube, dlatego że wiem, że teraz popularne są krótkie formy typu Reels, typu TikTok i tak dalej, ale do mnie to nie przemawia. Ja lubię sobie włączyć jakiś film na YouTube w tle do gotowania, do sprzątania, do jakichś takich codziennych obowiązków i słuchać sobie właśnie vloga, gdzieś tam od czasu do czasu zerknąć. I szczerze właśnie dlatego jestem sfrustrowana, wracam tutaj, Dlatego, że ostatnio na YouTube nie miałam co oglądać. Ostatnio, no już od dobrych paru miesięcy ja nie mam co oglądać. <laughs> Jak gotuję czy sprzątam, to słucham tylko muzyki. Nie mówię, że to jest złe, aczkolwiek ja lubię sobie w tym czasie właśnie włączyć jakiegoś vloga. I albo właśnie kończyło to się na słuchaniu muzyki, albo na jakichś odgrzewanych kotletach, czyli starych jakichś filmach, nie moich, ale innych youtuberów, których dawniej lubiłam oglądać. Teraz też dosyć sporo youtuberów przestało nagrywać, youtuberek, a te nowe treści jakoś nie do końca do mnie przemawiają. Ja jestem taki team widza, <laughs> że tak powiem, gdzie lubię właśnie sobie włączyć jakiś film w tle do codziennych obowiązków, tak jak mówię, do gotowania, do sprzątania i żeby ten film był taki, wiecie, domowy, cozy vlog, gdzie właśnie <laughs> ktoś gotuje, ktoś sprząta, jest jakiś food haul i tego typu sprawy. Ja nigdy nie lubiałam na przykład vlogów podróżniczych. Nie wiem, dla mnie to jest po prostu nudne. Oglądanie jakichś widoków i tak dalej u kogoś. Kurde, cały czas wlewam na siebie tą herbatę. Muszę ją odstawić. Tak, dla mnie to po prostu nie jestem typem, który lubi właśnie podróżnicze vlogi. Chociaż są jakieś tam wyjątki i tak dalej, ale jak ktoś nagrywa tak z wakacji po prostu, żeby pokazać widoczki, no to nie do końca do mnie to przemawia. Ja najbardziej właśnie lubię takie vlogi domowe, gdzie ktoś pokazuje, jak gotuje, gdzie ktoś pokazuje jakiś przepis, jakiś haul spożywczy czy domowy, czy właśnie jakaś organizacja domowa, jakieś przeróbki. Tego typu content bardzo do mnie przemawia i tego typu contentu mi bardzo brakuje na dzisiejszym YouTubie. I dlatego też stwierdziłam, że może nie jestem w tym sama i ktoś będzie chciał oglądać znowu moje takie domowe filmy. I ja takie lubię najbardziej i ja takie lubię najbardziej nagrywać też. Także mam nadzieję, że ktoś tutaj odnajdzie jakiś fragment, jakiś film, który mu się spodoba właśnie u mnie na kanale. Od razu Wam zapowiadam, że nie macie tutaj co szukać jakichś challenge, jakichś ekscytujących, wiecie, co tydzień, nie wiem, nie wiadomo czego, jakichś clickbaitów i tak dalej. U mnie będzie prosto, domowo, tak jak ja lubię najbardziej, jak ja najbardziej się czuję w tym nagrywać i oglądać, bo uważam, że to jest po prostu szczere, że to jest prawdziwe. I wiem, że też dzięki temu <laughs> polubiliście mój kanał. Także jeśli lubicie, tak jak ja, taki content domowy, gdzie właśnie możemy sobie wspólnie pogotować, poogarniać coś w domku, no to myślę, że jesteście w dobrym miejscu. Zapraszam Was bardzo serdecznie do właśnie śledzenia mojego kanału. Możecie zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie. <laughs> Dawno tego nie mówiłam. Druga sprawa, dlaczego wróciłam na YouTube. Potrzebowałam komuś się wygadać. Po prostu mówię do Was jak do koleżanki przy kawie, przy herbatce. I właśnie brakowało mi, nie wiem, i właśnie brakowało mi takich pogadanek po prostu do kogoś. Traktuję to też troszkę jak taką formę nie terapii, ale nie wiem, jak do końca mogę to nazwać, ale to jest właśnie moja taka forma uzewnętrznienia się, po prostu do przelania moich myśli. Jak niektórzy przelewają myśli. Sorki, skończyło mi się miejsce na karcie, także musiałam na szybko coś pousuwać. O czym ja mówiłam? Mówiłam chyba o tym, że właśnie to nagrywanie moje traktuję no nie jako formę terapii, ale jako taką formę wygadania się po prostu, jak do koleżanki, bo szczerze brakuje mi czegoś takiego, więc chcę sobie po prostu pogadać do kogoś i padło na kamerę. <laughs> Także tak. Kolejna sprawa, lubię to po prostu. Lubię nagrywać, lubię montować bardzo, lubię tworzyć ładne kadry estetyczne i tak dalej. Także mam nadzieję, że ktoś to doceni. Tak, także ja się troszkę tutaj rozgadałam przy herbatce do Was, ale właśnie tak jak ja lubię <laughs> najbardziej, mam nadzieję, że Wy też, będąc tutaj, doceniacie takie szczere pogadanki przy kawce, przy herbatce. Wieczorową porą, dzisiaj w niedzielę, a zaraz wskoczę jeszcze na kanapę i postaram się pomontować jakieś filmy, w sensie kolejnego vloga. Już dzisiaj drugiego zmontowałam, muszę go jeszcze przeglądnąć, czy wszystko jest na pewno w porządku i zacznę go wrzucać na YouTube. I zacznę montować kolejnego, no bo jak już złapałam bakcyla, no to czemu nie? Mam właśnie dużo materiałów do nadrobienia. Ten tydzień zapowiada się ekscytująco. Praca, wiecie jak to jest praca na etat, no właśnie to też jest część takiego życia mojego, gdzie wiecie, przez to też nie macie co szukać tutaj nie wiadomo czego, dlatego że ja mam po prostu zwykłe życie, chodzę do pracy i tak dalej. Jak każdy, gotowanie, zakupy, praca, dom. Także tak. Co? Aha, tydzień zapowiada się ekscytująco. Po prostu praca, dom. Chcę iść na siłownię, wrócić na siłownię. Już sobie wykupiłam karnet, także może jutro mi się uda. W środę jadę do mechanika.
Dobranoc.